Witam, szanowne grono graczy, tak. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat tego, co siedzi w głowie prezydenta Blizzard Entertainment Jaya Allana Bracka. Mój strój jest odpowiedni do tego, ponieważ będziemy dyskutować o profitach. Kochani, ogólnie <laughs> rzecz ujmując, zapewne wiecie, co się stało z pewnym prograczem, który stwierdził, że chce wyrazić swoje uczucia i poparcie do tego, co się dzieje w Hongkongu. Zatem, moi drodzy, przejdźmy do konkretów. J. Allen Brack w swoim biurze rozmyśla. Jakby to napisać? Jakby to, jakby to napisać? Żeby nas gracze zrozumieli, tak? No na pewno, okej, to może opiszemy tak. W poniedziałek zawiesiłem tego skur... Um, dobra, nie. W poniedziałek podjęliśmy decyzję, żeby zawiesić gracza i tych dwóch zdrajców casterów. Yy, dobra, P R jakoś to zmieni. Dobra. O, spoko. Okej, teraz, teraz trochę o wartościach. E, wartości jeszcze jakieś mamy. Um, myślimy globalnie. O, think globally, lead responsibly i um, importantly, uh, every voice matters. To jest super. Metallica chyba tak śpiewała. Dobra, every voice matters. Um, no. I o, napiszę jeszcze o tym, że w sumie wszystkich zachęcamy, żeby, żeby oni swój punkt widzenia mniej więcej przekazywali. Jesteśmy bardzo otwarci na to. Dobra, to będzie dobre. E, dobra, i teraz napisałem, że im coś wyjaśnimy. Coś. Później. Okej, teraz poważnie o Chinach. Nasza relacja z Chinami nie miała żadnego wpływu na naszą decyzję. <laughs> Xi dzwoni? O, muszę przerwać. No dobrze, teraz pomyślmy, co moglibyśmy zrobić. Dobra, oddamy mu szmal, bo w sumie wygrał. A, to w sumie nas nie będzie dużo kosztować. A następnie o, w sumie zmniejszymy mu bana na sześć miesięcy. Spoko, niech skubany poczuje. Tak. Następnie kasterów nie przywrócimy, mamy ich gdzieś. Chociaż dobra, zawiesimy ich tylko. dwanaście miechów. Ym... No cóż, to jest chyba odpowiednia kara za wypowiedzenie kilku słów o naszych braciach. No dobra, nie potrafię już się dalej w to wczuwać, bo czym bardziej to analizuję, tym bardziej się wczuwam w tego gościa, to mam wrażenie, że pisał to jakiś zespół P R-owy, który jest tur- turbo bezduszny i to jest taka chłodna kalkulacja od góry do dołu. Ej, to jest korporacja, więc pewnie tak było. Zatem, moi drodzy, mówiąc szczerze, to jest jakiś absurd. Jeżeli chodzi o różnych komentatorów w sieci, mówią jednym głosem: It's a fucking joke! Dlaczego it's a fucking joke? Z tego względu, że tu na dole jeszcze czytamy, takie tłumaczenie moje, że celem Blizzarda, naszym celem jest to, żeby każdy gracz, nieważne skąd jest, jakie ma poglądy polityczne, religijne, jakiej z rasy, płci, żeby się czuł bezpiecznie i żeby się czuł przywitany w pewnym sensie, nie wiem, po polsku trudno to przetłumaczyć dosłownie, ale feel safe and welcome podczas grania w ich gry. I powiem wam szczerze, że czytając to, później przechodząc do tego, co tutaj się odwaliło, innymi słowy, że P R na, na Chiny napisał: We will always respect and defend the pride of our country. Pride of our country? Za to, że gościu powiedział wyzwolić Hongkong to rewolucja naszej ery. Nagle pojawia się community manager na Chiny i mówi, że hej, spoko, wywaliliśmy gościa, zbanowaliśmy go, odebraliśmy mu nagrody i właściwie teraz będzie w porządku. Bronimy honoru naszego kraju. Chodź, piąteczka. What the fuck? Co jest, co, jak popatrzymy w ogóle na analizę tego tutaj, to jasno napisano, że Chiny nie miały wpływu na tą decyzję żadną. Okej, a tam później czytamy, że bronimy honoru naszego kraju. No, w porządku, spoko. Kolejna rzecz to tak naprawdę wytoczono gigantyczne działa przeciwko człowiekowi, który wyraził swoją, swoje poparcie dla kogoś, dla jakiejś sprawy. Myślicie, że jakby, nie wiem, wyraził poparcie dla Trumpa czy kogokolwiek innego, to od razu by wyleciał z tego turnieju? Nie sądzę. Poza tym była taka sytuacja, że kasterzy z takiego, um, z też turnieju w Hearthstone, tylko że szkolnego w Stanach, też pokazali poparcie dla Hongkongu i nic z nim się nie stało. Turbo kompletnie. Oczywiście to było tuż po tym, więc myślę, że jakby tamtych zbanowano, to by był jeszcze większy problem, ale mniejsza z tym. To by właściwie zaogniło sytuację jeszcze bardziej, dlatego może w ogóle nie zareagowano. Ale patrząc na to, co tutaj jest napisane, to, to rzeczywiście jest bezduszna machina, która stwierdza, że hej, obetniemy, dobra, oddamy ci kasę, obetniemy twojego, twoje, twoje zawieszenie do sześciu miechów, kasterów w ogóle tam przykręcimy, ale zawieszeni są tylko i wyłącznie. Myślę, że ci ludzie po tym takim czasie dwunastu miechach nie będą wracać do tego w zupełności. Poza tym, no, to jest jasne i przejrzyste to, co tutaj wrzucono. To jest taka chłodna analiza tego wszystkiego. No i oczywiście, tak jak wam pokazywałem, te, niektórzy się nie zgadzają z tym, co właściwie Blizzard sobą reprezentuje. Więc wpływy na z Chin są ogromne. O tym mówił Mark Kern. W poprzednim filmie możecie dowiedzieć się troszkę więcej. To, co tutaj wrzucono w Chinach na Weibo, to jest w ogóle jakiś absurd. Myślę, że teraz, jeżeli chodzi o cały ten statement, mam wrażenie przynajmniej, to jest moja prywatna opinia, że teraz właściwie gracze, zanim wejdą na wizję, czy kasterzy będą chyba jakieś cyrografy podpisywać. Takie mam wrażenie, że oni podkręcą jeszcze bardziej śrubę, żeby nie wyrażać w ogóle żadnych opinii podczas podczas ich rozgrywek. Ponieważ jak tutaj Alan Brack napisał, to bring the world together through epic entertainment, to ma być zabawa, rozrywka, to nie może być w żaden sposób powiązane z twoimi prywatnymi poglądami, nie możesz wyrażać swoich poglądów podczas rozgrywek, to ma się skupić stricte na gamingu. W pewnym sensie, patrząc na jednostkę, spoko, idę, żeby zagrać w grę, ale patrząc na to, że ich wartości są odpowiednio e, właściwie przygotowane do tego, żeby działać odpowiedzialnie, myśleć globalnie, każdy głos ma znaczenie, to zdecydowanie wyrażenie jakiejś tam opinii i poparcia, takie, takie spersonalizowanie tych graczy, a nie traktowanie ich jako maszynę, no to to się kłóci ze sobą w pewnym sensie te dwa, te dwa podejścia. Nie możemy myśleć o graczach jako o dojnej krowie i zakazywać im wyrażania jakiejkolwiek um, myśli i myśleć w kategoriach tego, co tutaj napisano. Nie zrozumcie mnie źle. Ja rozumiem, że świat korporacyjny musi być ułożony zgodnie ze scenariuszem. Jeżeli coś lekko pójdzie nie w tą stronę, co trzeba, to od razu świat płonie. Popatrzymy sobie na prezentację na E trzy, popatrzymy, jak korporacje działają, Apple, Microsoft, jakiekolwiek korpo, I B M i tak dalej, to rzeczywiście korpo świat jest strasznie smutny pod względem takich wartości, prawdziwych wartości, bo to wszystko jest udawane w pewnym sensie. E, niestety Blizzard Entertainment się skończył wtedy, kiedy doszło do merge'a Activision Blizzard to jest teraz, moi drodzy. I musimy patrzeć na to jak na korpo. Jeżeli szukamy prawdziwych wartości, to szukajmy je w jednostkach, a nie w korporacjach. Co, o czym, o co mi chodzi? Oglądacie różnych youtuberów, spotykacie się z różnymi ludźmi, oglądacie różnych streamerów. Dlaczego wy to robicie tak naprawdę? No dlatego, że są naturalni. Dlatego, że powiedzą, co myślą. Chociaż niektórzy, którzy mają dużą publikę i jakieś tam wpływy reklamowe i tak dalej, to już są w pewnym sensie ograniczani. Ej, nie możesz powiedzieć tego, siamtego. Niektórzy się na to godzą, niektórzy mają wyjebane. Chwała im za to, bo zostaną naturalni, są naturalni, e, są tacy, jakich lubicie. Więc jeżeli chodzi o takie korpo bzdury, to po prostu weźmy to w duży nawias i tak korporacje działają i niestety tak będzie. Jednakże nie możemy się godzić i naszym portfelem głosujemy na to, która korporacja będzie dalej sobie żyła tak naprawdę. Bo jeżeli zdecydujemy, hej, nie podoba mi się to, co to korpo robi, nie dawajmy im szmalu, nie kupujmy im D L C-ków, nie kupujmy ich gier, nie grajmy w ich gry. Pomimo tego, że World of Warcraft jest świetny, albo lubicie oglądać StarCrafta. No ale w pewnym sensie albo decydujecie się wspierać wasze wartości i e, za tym wasze decyzje życiowe idą, albo decydujecie się wspierać wasze wartości, ale macie to w dupie, bo chcecie oglądać StarCrafta, albo zagrać w Hearthstone, albo zagrać w WoWa, albo cokolwiek.
Zatem wy cały czas decydujecie, co się tak naprawdę dzieje. Oczywiście, jednostka, powiecie, nie ma znaczenia, przecież tam jest kupa ludu z Chin, które będzie to oglądać i grać. Okej, ale wy będziecie mieli czyste sumienie. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, do usłyszenia, zostawcie lajka, suba. Jak zatem, jeżeli chcecie, żeby ten kanał w ogóle się rozwijał, to zdecydowanie to, to, to pomoże. A więc trzymajcie się, do usłyszenia, do następnego filmu. Ten temat zamykam u siebie na kanale, nie będzie już o tym e, za bardzo wspomniane, chyba że znowu świat zapłonie, ale pewnie przy innym temacie. Trzymajcie się, hejo!